Cześć kochani! Ostatnio miałam okazję przetestować kilka kosmetyków różnych marek. Kosmetyków ze sklepu internetowego Nutridome, sprzedającego marki tylko z najlepszymi składami kosmetyków, co ważne. Spodobał mi się ten sklep od pierwszego wejścia na stronę, ponieważ wszystko jest tam bardzo przejrzyście podzielone, czyli jeśli szukacie kosmetyków do ciała, wchodzicie w zakładkę ciało albo e, twarz, włosy, uroda od wewnątrz, makijaż, więc wszystko jest pięknie podzielone. Możecie szukać też marek e, alfabetycznie. I sklep Nutridome przesłał mi kilka kosmetyków do przetestowania, wybrał dla mnie sam, a o kilka kosmetyków poprosiłam ja. No i jest jedna petarda, kosmetyk, który to będzie już moje chyba trzecie opakowanie. Więc po kolei zaczniemy od kremu na dzień, bo niejednokrotnie dostaję zapytania, zaczyna się burza, więc mam nadzieję, że nam nie przeszkodzi. Niejednokrotnie dostaję zapytania: Suzy, Magda, poleć jakiś dobry krem przeciwzmarszczkowy po trzydziestce, który nie zrujnuje mojego portfela. No i ja wtedy zastanawiam się, bo ja rzeczywiście sporo mam tych kremów w domu, ale z reguły one kosztują trzy cztery razy tyle, ile ten. Natomiast ten krem, polubiłam się z nim od pierwszego zastosowania. I jest to krem marki Orphica Timeless z kompleksem ProLift Anti-Aging krem na dzień. Słuchajcie, marka Orphica to jest taka marka, która jest w kilkudziesięciu krajach na całym świecie i ta marka stara się łączyć właściwości, łączy właściwości lecznicze i odżywcze roślin w połączeniu z najnowszymi badaniami naukowymi. A ja tak lubię. Słuchajcie, i jest to krem, który jest do stosowania na dzień, ma filtr dwadzieścia i ma przede wszystkim taki właśnie ten ProLift Complex, czyli połączenie oleju abisyńskiego, a jest to taki olej, który ma wyrównywać koloryt skóry i słuchajcie, to jest jeden z niewielu olei, który świetnie nawilża skórę i łatwo się wchłania. Jest on właśnie w tym ProLift Kompleksie. Łączy się to wszystko z wyciągiem z szydlicy japońskiej, działający, działającej antyoksydacyjnie. Jest tu też witamina, um, witamina E, która nawilża, i jest gliceryna z kompleksem Peptiskin. I ten kompleks ma działać przeciwzmarszczkowo i zapobiegać wiotczeniu skóry. Krem jest przebadany dermatologicznie, alergologicznie, właśnie posiada ten filtr dwadzieścia i powiem Wam, tyle już zużyłam, a używam od trzech tygodni, naprawdę w bardzo łatwy sposób wchłania się w skórę. I można od razu błyskawicznie położyć makijaż, podkład, co tam, na, na co macie ochotę.
Bardzo przyjemnie pachnie i daje taki efekt mieniącej się skóry, ale tak bardzo minimalnie. Skóra po tym produkcie jest odżywiona, nawilżona, a składniki odżywcze tego kremu mają pobudzić komórki do produkcji kolagenu i elastyny. Fajny krem, który kosztuje sto dwadzieścia dziewięć złotych, a z moim kodem rabatowym, o którym powiem na końcu, będzie jeszcze tańszy. Polecam serdecznie, bo się sprawdza i ja będę go stosować, ale tylko na dzień. Na noc jest też z tej serii inny, bardziej taki gęsty, bardziej odżywczy, cięższy krem. Ten super na dzień polecam właśnie z tym filtrem, filtrem dwadzieścia, Orphica Timeless z kompleksem ProLift. Bardzo fajny. Dobrze, idziemy dalej. Jesteśmy dalej w tej samej marce, ale zupełnie inny produkt. Produkt, który ja potrzebowałam bardzo, bardzo, ponieważ słuchajcie, no tak, moje brwi, moje brwi nie są w najlepszym stanie, bo są za cienkie. Poszalałam w młodości, <laughs> włoski nie chcą odrastać i ostatnio, mniej więcej miesiąc temu, stosowałam e, przez trzy tygodnie, trzy, cztery tygodnie stosowałam olejek rycynowy, bo wyczytałam, że zdziała cuda. No niestety tych cudów nie zdziałał, tylko nabawiłam się, słuchajcie, takich wyprysków pomiędzy brwiami. Raz mi ten olejek kapnął do oka, w ogóle nie. I pomyślałam, że czas, czas coś spróbować profesjonalnego i właśnie od marki Orphica testuję sobie um, taką odżywkę do brwi, Brow się nazywa, odżywka, która w sobie ma peptydy mające stymulować porost brwi, ekstrakt z korzenia żeńszeń, który ma pomóc w ukrwieniu skóry. Jest tu też kolagen, wyciąg z pokrzywy, który ma wzmacniać włoski i je nawilżać. Produkt jest przetestowany dermatologicznie i ja po prostu na noc, jak już mam demakijaż zrobiony, nakładam odrobinę, bardzo łatwy aplikator, więc to idzie szybko, na, na jedną brew i na drugą dosyć tak bogato. No i ten produkt ma pobudzić naturalny wzrost brwi, odżywić i poprawić kondycję tych brwi i ja powiem Wam, że w nim pokładam ogromne nadzieje. Mam nadzieję, że, że za miesiąc będę już się cieszyła chociaż trzema więcej włoskami w moich brwiach, ale zauważyłam, że jednak chyba coś się zaczęło dziać, ponieważ trochę ostatnio mi trudniej jest ujarzmić moje brwi pomadą do brwi, czy w ogóle je wyczesać, więc chyba no, coś tam się zadziało i zaczęły te brwi rosnąć. Kosztuje ten produkt cztery mililitry sto sześćdziesiąt dziewięć złotych. No i pokładam w nim wielkie nadzieje.
Będę stosować do samego końca, a jak się sprawdzi, to kupię kolejne opakowanie, bo makijażowi permanentnemu ja po prostu mówię nie, ja się boję bólu, boję się ewentualnego efektu, więc spróbuję zawalczyć o swoje brwi właśnie z tą odżywką marki Orphica. Ok, kolejny produkt, tym razem produkt do włosów. Słuchajcie, ja nie wiem, czy ja jestem najbardziej odpowiednią osobą <laughs> do prezentowania produktów do włosów, ponieważ moje włosy, słuchajcie, są zdrowe, piękne, lśniące nawet czasami. Ja jestem z moich włosów zadowolona, ale od dwudziestu lat ja moje włosy poddaję koloryzacji, bo z natury jestem ciemną blondynką, a włosy mam jasne. No i od dwudziestu lat, mniej więcej co sześć tygodni, ja te włosy męczę. Więc postanowiłam sobie, że i praktykuję to już od kilku lat, że albo wiosną, albo jesienią każdego roku robię coś dobrego dla moich włosów. Czasami są to y, suplementy doustne, czasami jest to jakiś super drogi y, zabieg u fryzjera, a w tym roku postanowiłam zadbać o y, skórę głowy przede wszystkim, no ale też o włosy i y, stosuję taki produkt, już zaczęłam jego stosowanie, marki Halier i jest to takie serum do włosów. To serum y, zawiera kilka no, takich ważnych składników, jak ekstrakt z korzenia z bazylii, biotynę, witaminę B trzy, ekstrakt ze skrzypu polnego, nasion lnu, tatarak zwyczajny, czyli wszystkie takie składniki, które naszej, naszym włosom mają pomóc i sprawić, że włosy będą zdrowe, mocne i odżywione. I słuchajcie, to serum w takim bardzo fajnym opakowaniu wygląda tak. Składa się z takich dziesięciu ampułek. Jedną ampułkę stosuje się co trzy dni. W zależności, jedna ampułka starcza mi na trzy użycia albo na dwa. Już Wam pokazuję, jak to się robi. Jest ampułka, odkręcamy ją. A tutaj mamy taką, widzicie, dokręcaną pipetkę. Nakładkę zdejmujemy, odkręcamy. I słuchajcie, na skórę głowy, na mokre włosy umyte, nakładam na całą długość to serum, wyciskając tutaj ten skraplacz. I słuchajcie, bardzo mocno, i to jest najważniejsze, tak naprawdę to jest połowa sukcesu, bardzo mocno wmasowuję ten produkt w skórę głowy. Bardzo mocno. I później biorę z drugiej strony e, przedziałek i tak samo lecę produktem z, z boku. Bardzo mocno wmasowuję i tak samo z tej strony. Najważniejsze, e, najważniejsze, bardzo ważne jest to, żeby ten produkt mocno wmasować właśnie w skórę głowy, żeby zrobić mocny masaż. Kiedy już zrobię ten mocny, taki intensywny masaż, wtedy przeczesuję te włosy i to serum ładnie rozkłada mi się resztkę, resztę na włosach. E, powiem Wam, że stosuje się bardzo miło ten produkt, bo ojej, pachnie, słuchajcie, <laughs> wyjątkowo. Z reguły takie produkty pachną ziołowo, nieprzyjemnie, a ten jest rzeczywiście, ojej, jak jakieś takie ekskluzywne perfumy, więc bardzo przyjemnie.
No jest to ładnie też opakowane. Fajny produkt, który no mam nadzieję, że też wzmocni moje włosy jeszcze bardziej i przede wszystkim no, zadba o tą skórę głowy, bo trochę rzeczywiście mi jej szkoda, jak tak co sześć tygodni ta chemia, no ale ja sobie nie wyobrażam być teraz na przykład brunetką. Produkt bardzo fajny, wiem, że też jest szampon, odżywka z marki Halier, też jest, są suplementy. Ja na razie stosuję, jest bardzo miło i sympatycznie i mam nadzieję, że mi no jeszcze będę miała w jeszcze lepszym stanie te włosy. Dobrze, idziemy dalej, idziemy dalej. O, to jest produkt, z którym się polubiłam od pierwszego użycia. Jest to krem do rąk marki Nutridome, właśnie z tego sklepu Nutridome Body and Spirit. I jest to krem z tym, co ja lubię najbardziej w kremach. A najbardziej w kremach do rąk lubię masło shea, bo nawilża, bo wygładza, bo fajnie się sprawdza. Jak gdyby dla mnie też jest <laughs> ważne, żeby opakowanie było estetyczne, a tu jest proste, nic nadzwyczajnego. Fajny krem, który wrzucam sobie do torebki, czasami stosuję też na noc, ma działanie odżywczo-ochronne, wszystko w tym kremie się zgadza, jest jaki, jest jaki powinien być każdy krem do rąk. Kosztuje dziewiętnaście złotych, więc cena jest bardzo ok. No i ma w sobie olejek arganowy, prowitaminę B pięć, no i właśnie to masło shea, które ja najbardziej lubię w kremach do rąk. Fajny produkt, godny polecenia, dziewiętnaście złotych to jest świetna cena do jakości, bardzo dobrej. I ostatni produkt, słuchajcie, mój ulubiony. Jest to już, słuchajcie, produkt, ojej, tak, trzecie opakowanie. Produkt marki Mokosh, polskiej marki, która też słynie z tego, że łączy, um, stara się, wszystkie są kosmetyki oczywiście naturalne tej marki, ale właśnie jest tu też wykonana praca wspólna kosmetologów i technologów. Ja lubię takie rozwiązania, kiedy właśnie technologia łączy się z kosmetologią i tutaj właśnie dzieją się cuda. Jest to absolutnie wspaniały, brązujący balsam do ciała i twarzy, który pachnie pomarańczą z cynamonem. I Karola, ty musisz go powąchać teraz.
A ja znam ten produkt.
Znasz?
No oczywiście.
Naprawdę? A używasz? Aż, aż się zakrztusiłam, że znasz. Myślałam, że nie znasz.
Nie, nie używam, ale znam.
Znasz.
Używałam kiedyś.
Używałaś kiedyś. Słuchajcie, to jest świetny balsam do ciała, który daje taki minimalny, minimalny efekt opalenizny, ale przede wszystkim pięknie pachnie, bo wiecie, z tymi wszystkimi balsamami do opalania jest tak samoopalaczami, że ten zapach jak gdyby ech, zabija. A tutaj nic się takiego nie dzieje. Tu jest bardzo przyjemna pomarańcza z cynamonem. Ten zapach jest taki Powiedziałabym nawet taki lekko orientalny, w takim pięknym kolorze. I słuchajcie, cudownie się rozprowadza. Tutaj jest, w składnikach jest między innymi taki łagodzący aloes, witamina E, ale jest, słuchajcie, jedna rzecz, która się nazywa melanobronze. Jest to ekstrakt z niepokalanka pospolitego, który zwiększa naturalną pigmentację skóry poprzez stymulację produkcji melaniny w melanocytach. I dzięki temu skóra jest w naturalny sposób ciemniejsza. I słuchajcie, najważniejsze jest to, że to jest produkt, który nie pozostawia żadnych smug na ciele, więc o to się nie musicie bać. Wspaniale nawilża skórę. No i właśnie ten taki minimalny, bo to nie jest jakiś mocny odcień tej opalenizny, taki delikatny, no jest po prostu piękny, no i nie jest żółty. Bardzo fajna polska marka Mokosh, którą ja gorąco polecam, mają też świetny krem pod oczy, który stosowałam. W ogóle mają świetne kosmetyki. Mokosh, bardzo polecam polską markę. Słuchajcie, bo w sklepie Nutridome jeszcze znajdziecie kilka innych um, ciekawych marek, na przykład wspaniałą markę Yossi z polskimi kosmetykami naturalnymi, ale też znajdziecie tam Alchemy, Mia Cosmetics, e, Annabelle Cosmetics, czyli mineralne kosmetyki kolorowe i sporo, sporo innych fajnych marek. Także zachęcam do zajrzenia na stronę internetową w w w kropka nutridome kropka p l albo na ich Instagram Nutridome bądź Facebook. I słuchajcie, pod moim vlogiem zostawiam kod rabatowy minus dziesięć procent na wszystkie zakupy w sklepie Nutridome. Zajrzyjcie, bo naprawdę ym, ym, strona jest piękna, przejrzysta, łatwo się dokonuje tam zakupów. No i macie jeszcze minus dziesięć procent na wszystkie kosmetyki. Dobrze, dziękuję za dziś, ale się nagadałam, no sporo. <laughs> Dziękuję za dziś. Subskrybujcie mój kanał, yy, też zapraszam na mój Instagram i do zobaczenia. Pa!